Lokalna Grupa Działania Zielone Światło jest organizacją pozarządową działającą na rzecz zrównoważonego rozwoju. Stowarzyszenie daje zielone światło wszelkim inicjatywom zmierzającym do poprawy życia mieszkańców, które przyczyniają się do uwolnienia drzemiącego na obszarze potencjału, zaspokojenia potrzeb kulturalnych i społecznych. Dzięki inicjatywom podejmowanym przez L G D region nieustannie się rozwija. Obszar L G D znajduje się na terenie powiatu krośnieńskiego i obejmuje pięć gmin: Bobrowice, Bytnica, Dąbie, Krosno Odrzańskie, Maszewo. To urozmaicony krajobraz położony w dolinie Odry oraz Bobru, Pliszki i Gryżynki z dużą ilością jezior oraz dużą różnorodnością fauny i flory. Piękno zielonych lasów, błękit jezior, szum płynących rzek oraz urok lubuskiej wsi stanowią wizytówkę tego obszaru. Mieszanka ludnościowa stała się powodem kultywowania starych i powstania nowych, bogatych i różnorodnych tradycji, obrzędów i kultur. Wspólna historia i kultura obszaru L G D są istotnymi elementami, które kształtują tożsamości mieszkańców. Jedną z beneficjentek środków z programu rozwoju obszarów wiejskich jest pani Ewa, właścicielka Pałacu Brzeźnica.
Znajdujemy się w Pałacu Brzeźnica. Oprócz oczywiście samego pałacu, który tutaj jest dominującym miejscem, głównym, główną atrakcją tak naprawdę. Są też zabudowania gospodarcze i krok po kroku zaczynamy je remontować. Do tej pory właśnie z funduszy wsparcia obszarów wiejskich udało nam się wyremontować działające już od dwa tysiące piętnastego roku dwa apartamenty w budynku dawnej paszarni, które cieszą się dużym zainteresowaniem turystów. A obecnie właśnie oddaliśmy w tym roku drugi budynek, większy. W ogóle jest to też ciekawostka, że jest to najstarszy budynek w całym kompleksie dawnej administracji, rządcówki, są różne nazwy. I tutaj stworzyliśmy zarówno dodatkowe pokoje, czyli dodatkową bazę noclegową, jak również salę, która może służyć tak naprawdę wielu zadaniom, jest salą szkoleniową, można zorganizować imprezy okolicznościowe i tak dalej. Właśnie jest to miejsce, które jest dla bardzo różnych grup turystycznych. Oczywiście, tak jak Pan wspomniał, mogą tutaj przyjechać osoby, które chcą i tak się dzieje, odpocząć od miasta i mamy bardzo dużą grupę takich klientów, którzy cieszą się, że to jeszcze nie jest aż tak bardzo skomercjalizowane miejsce, ale jest to też doskonałe miejsce, żeby po pierwsze mieć super kontakt z naturą, aktywnie spędzić wolny czas, ponieważ można się wybrać na kajaki, popływać nad jeziorem. Także jest naprawdę dużo opcji też aktywnego spędzania wolnego czasu. Więc zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie, żeby zobac- żebyście zobaczyli, jak to miejsce odzyskuje swoje następne nowe życie.
Kończąc wizytę w Brzeźnicy, udaliśmy się dalej, by poznać uroki bazy edukacyjno-noclegowej Cztery Pory Roku.
Znajdujemy się w Brzózce. Dzięki dofinansowaniu z P R O W została utworzona baza edukacyjno-noclegowa składająca się z czterech pokoi i sali edukacyjnej na dole budynku. Atrakcji mamy dosyć sporo. Prowadzimy hodowlę konika polskiego. Przy samej inwestycji mamy powstałą pięć lat temu Izbę Pamięci poświęconą regionowi oraz rybom. Oferta skierowana jest do każdej grupy wiekowej, wszystkich chętnych, którzy chcą skorzystać z wypoczynku na wsi. Jesteśmy tutaj cały rok dla wszystkich.
W tym samym czasie udało nam się poznać firmę Made by Fly, która również skorzystała ze środków Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich.
Moja firma nazywa się Made by Fly. Zajmuje się organizacją warsztatów dla dzieci i dorosłych z szycia i sama też szyję różne maskotki. Przeważnie są to maskotki, zabawki i ozdoby do domu. Ze środków z dotacji zostało zakupione dwadzieścia maszyn, hafciarka, samochód i różne urządzenia do przygotowania warsztatów.
Czy właśnie mamy tutaj mnóstwo maszyn, czy jakieś ukryte krawieckie talenty dzięki takim warsztatom udało się znaleźć? Czy takiego bakcyla może zaszczepić wśród, wśród osób, które z tego korzystają?
Dzisiaj tutaj mamy koleżanki, które przyszły na warsztaty, już jeszcze, jeszcze dobrze nie zaczęliśmy, a już y, mówią, że kupują maszyny i będą szyć, więc mam nadzieję, że każdy, kto przychodzi, się trochę zaraża. No i też każdy później chętnie wraca, więc myślę, że tak, że, że zostaje to zaszczepione i jakoś później się rozwija.
Na koniec postanowiliśmy zaznać trochę sportu dzięki polu paintballowemu, które również dofinansowane zostało ze środków Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich.
Ogólnie został założony pole, zostało założone pole paintballowe, na którym prowadzimy rozrywkę dla mieszkańców i nie tylko z okolic, kto by chciał tutaj się pobawić i zaznać adrenaliny trochę i takiego, jakby to poznać wojenki na polu. Mamy też namiot, który możemy, wynajmujemy tutaj, udostępniamy, mogą robić sobie tutaj też ogniska, spędzać czas, bo mamy też w okolicy tutaj blisko staw. Także tak można miło spędzić chwilę, nie? Wolne.
Co jest najfajniejsze w paintballu właśnie? Ta adrenalina, to, to te emocje, które temu towarzyszą?
No dokładnie, nie? Sama adrenalina, same taki ferwor walki, yy, jednak jak te kulki świszczą nad głową, no to czuć taki lekki stresik i, no i można się fajnie naprawdę przy tym bawić.
Jeżeli ogląda nas ktoś, kto, kto byłby zainteresowany, to, to gdzie Państwa szukać? Jakaś strona internetowa, czy, czy trzeba dzwonić?
Facebook, głównie Facebook, tam jest podany numer telefonu, wszystkie namiary, Asim Games, Bez problemu, jak się wpisze, to na pewno wyskoczy. Nie?
Odwiedziny u lokalnej grupy działania Zielone Światło utwierdziły nas w przekonaniu, że przekazywane tu środki są bardzo dobrze inwestowane, a mieszkańcy chętnie korzystają z elementów, które dzięki nim powstają. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Zapraszamy na kolejny.